Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał, a dziś przyszedł kolejny dzień, aby sobie kontynuować naszą grę w Zemstę Urzędasa. Jak pamiętamy, ostatnio przeszliśmy tutaj. Przeszedłem. Tak jest. Przeszedłem. A dzisiaj prze, prze, przejdziemy sobie to. <laughs> No i co? Lecimy. Lecimy. Mamy tutaj cztery tysiące punktów w ciągu ośmiu minut. To jest taka właśnie plansza. Niby wydaje się prosta, ale nie do końca. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, ja idę może pierw do kuchni. Załatwić tutaj. Mam nadzieję, że ten pomarańczowy mnie nie zobaczy kolo, ale nie zobaczył. Przewrócimy tutaj automat do kawy. Ja praktycznie ja już mam tutaj sposób na przejście właśnie. No już wiedziałem, że zostanę złapany. To jeszcze przez tego dozorcę, przez tego dziadunia. Mm. Ja już mam tutaj swój plan, jak to przejść. Ponieważ jest to praktycznie trudno przejść, ale... Ale trzeba im wyłączać praktycznie komputery. To jest najlepsza opcja. Nie żadne formaty i wirusy. Bo tutaj jest ciężko zdążyć. Praktycznie, bo tutaj cały czas się ktoś kręci. Zobaczcie, moi drodzy. No ciężko to jest, bo te gabinety są praktycznie tak poprzedzielane. I tutaj każdy z nich cały czas chodzi. Ja mam tutaj właśnie taki patent na to. Tak zrobimy. Mamy tu gabinet szefa. Ja nie mam zapalniczki na razie. Zmień kod w komórce. Tam już ktoś odszedł od komputera. No na razie robimy tutaj wirusy. Zawirusujemy trochę kompa tutaj. Na końcu wyłączymy. Ktoś włączy, będzie miał niespodziankę. <laughs> Znaczy to jest gabinecik szefa, ale szefa tutaj akurat nie mamy, jak mogliście właśnie zauważyć. Opróżnij teczkę dozorcy. No to teraz się zemścimy za to, że nas ten dziadek złapał. Zabierzemy mu legitymację, klucz uniwersalny. Pięknie. <laughs> Czy ten tutaj jest? I obawiam się, że on mnie zobaczy. Pierw te szybkie rzeczy robimy. No, wrócił się, dobra. Napijemy się. O, przyjęło mu się. Ten znowu tu idzie, dobra. Sobie tutaj idź, a ja teraz... Jak ja pozałatwiam im te komputery, to oni później praktycznie będą cały czas chodzić, ale... Postaram się to tutaj... Wyłączam, po prostu taki mam tutaj właśnie system, że będę wyłączał tutaj praktycznie te komputery. Później zrobi się tu troszkę gorąco możliwe, no ale...
Jeszcze toalet nie załatwiłem, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Jak te komputery już będą powyłączane. O, mamy tu zapalniczkę, więc sobie weźmiemy. Te komputery będą powyłączane, oni później tutaj cały czas będą chodzić. No nie, jeszcze formata tutaj dałem, a chciałem wyłączyć. No ale niech będzie. Myślę, że zdążę. A ten koleś wraca, ale zdążymy, spokojnie. Dobra, idę teraz się tutaj zapalić sobie. No i standardowo tutaj naleję. <laughs> Myślę, że jest gabinet szefa, ale szefa tutaj nie mamy. Jak widzicie, komputery mają powyłączane i już teraz tutaj robi się tłok. Dobra, może zrobimy z, z tymi, z kiblami coś. I również z tymi ubikacjami też mogą mnie zobaczyć, ale... Proszę, już tam ta gościuwa idzie do kibla. No jednak ktoś mnie zobaczył, ta różowa pewnie. No właśnie. Znowu złapali mnie. Ale wybronimy się tutaj spokojnie. O, o, coś się pomyliłem? Dobra. Diabełek i to. Gotowe. Kurczę, tego komputera nie zdążyłem wyłączyć, nie? A, tą zamknę w kiblu. Znowu, znowu ten idzie. Znowu ta idzie. Wszyscy do kibli. Dobra. Ja teraz tutaj komputery powyłączam. Mam nadzieję, że zdążę. Tamta nie wiem, czy nie pójdzie. Dobra. Ten mnie zobaczył. Ten mnie zobaczył. On był tyłem odwrócony. Uuu. Rekordowo mnie tutaj łapią. Jak nigdy. Hmm. Kurczę, no nie wyłączę tego komputera, no. Może tego mi się uda wyłączyć. Albo tamta wraca, dobra. Dobra, ryzyk fizyk. Może się uda. Udało się. Uff.
Hmm. Niewiele mi brakuje, kurczę. dwieście punktów mi brakuje. Ja myślę, że już tutaj chyba nie muszę nic nadrobić. Że te punkty same mi się nabiją. To nie będę się tutaj denerwować. No to jeszcze bym tą lodówką się zajął, ale tutaj ten dozorca jest. Hmm. O, ten odszedł. Wszyscy idą do kuchni, a to niespodzianka w kuchni trochę. To znowu ten tutaj jest. No idź stąd. Szybka piłka. Zdążę? O. Jednak zdążyłem. I o to chodziło. No i moi drodzy, mamy kolejny tutaj, siódmy już. Biuro Ostateczna Granica. Ale to sobie zagramy w kolejnym odcinku. A tymczasem, moi drodzy, do następnego odcinka. Cześć!